Wiktor uważał czas za walutę ostateczną, jedyną, której nie można było dodrukować, odzyskać ani pomnożyć w drodze sprytnej inwestycji. Każda minuta jego życia była skrupulatnie zaplanowana, podzielona na bloki wydajności i zysku. Nawet teraz, 30 tysięcy stóp nad ziemią, w luksusowej kabinie swojego prywatnego odrzutowca, nie marnował ani sekundy. Siedział przy mahoniowym stole, a jego twarz oświetlał chłodny blask ekranu laptopa. Przeglądał kwartalne raporty, a jego palce sprawnie przesuwały się po klawiaturze, dyktując krótkie, precyzyjne polecenia swojemu asystentowi za pośrednictwem zaszyfrowanego połączenia satelitarnego. Był w swoim żywiole w świecie liczb, prognoz i bezwzględnych decyzji. Po drugiej stronie kabiny, w fotelu obitym kremową skórą, siedziała jego sześcioletnia córka, Lena. Była małą, cichą postacią w tym sterylnym, luksusowym świecie. Ubrana w nienaganną sukienkę, która kosztowała więcej niż miesięczna pensja przeciętnego człowieka, ściskała w dłoniach małego, wytartego pluszowego misia. Miś, w przeciwieństwie do wszystkiego wokół, nosił ślady prawdziwego życia, miał naderwane ucho i wyblakłe futerko w miejscach, gdzie małe palce najczęściej szukały pocieszenia. Lena nie patrzyła na migoczące za oknem chmury ani na ekran tabletu pełnego gier, który ojciec podsunął jej przed startem. Jej wielkie, smutne oczy wpatrzone były w pustkę, a jej milczenie było głośniejsze i cięższe niż cichy pomruk silników odrzutowca. Wiktor odnotował jej obecność, ale jej nie widział. Była kolejnym elementem w jego skomplikowanym harmonogramie, pozycją oznaczoną jako w obowiązek rodzicielski, który należało wypełnić między fuzją a przejęciem. Spokój został przerwany nagłym, ostrym sygnałem interkomu. Głos pilota, zwykle opanowany i profesjonalny, miał w sobie nutę niepokoju. Mówił o nieprzewidzianej awarii jednego z systemów hydraulicznych. Nic krytycznego, zapewniał, ale procedura wymagała natychmiastowego lądowania na najbliższym lotnisku regionalnym. Wiktor poczuł ukłucie irytacji. Opóźnienie. Komplikacja. Odchylenie od planu. Zamknął laptopa z głośnym trzaskiem, a jego szczęka zacisnęła się w twardą linię. Świat miał czelność nie dostosować się do jego woli. Godzinę później stał w zatłoczonym, hałaśliwym terminalu publicznego lotniska. Powietrze było gęste od zapachu taniej kawy i ludzkiego pośpiechu. To było środowisko tak mu obce, że czuł się jak astronauta na nieznanej planecie. Jego idealnie skrojony garnitur i aura władzy tworzyły wokół niego niewidzialną barierę, ale nie chroniły go przed chaosem. Jego asystent, cudem technologii i logistyki, załatwił mu dwa bilety w pierwszej klasie na najbliższy lot komercyjny. Nie było innego wyjścia. Musiał dotrzeć na spotkanie. Kiedy weszli na pokład samolotu rejsowego, kontrast był uderzający. Fotele, choć w pierwszej klasie, wydawały się ciasne i plebejskie. Ludzie ocierali się o niego, przepychając swoje walizki.
Wiktor posadził Lenę przy oknie, a sam zajął miejsce obok niej, starając się ignorować otoczenie. Wtedy właśnie usiadła obok niego ona. Kobieta w jego wieku, może trochę młodsza, ubrana w prosty sweter i dżinsy. Miała na nosie okulary, a w jej ruchach była pewna nieśmiałość, jakby chciała zajmować jak najmniej miejsca. Unikała kontaktu wzrokowego, skupiając się na książce, którą wyjęła z torby. Wiktor rzucił jej krótkie, oceniające spojrzenie i natychmiast o niej zapomniał. Była tłem, nieistotnym elementem scenografii. Gdy samolot zaczął kołować, a potężne silniki zawyły, przygotowując się do startu, Lena drgnęła. Jej małe ciałko napięło się, a palce jeszcze mocniej zacisnęły się na pluszowym misiu. A potem to się zaczęło. Z jej gardła wydobył się cichy szloch, który szybko przerodził się w głośny, rozdzierający serce płacz. To nie było zwykłe marudzenie zmęczonego dziecka. To był krzyk pełen bólu, strachu i bezbrzeżnej rozpaczy. Wiktor poczuł falę gorąca. Wszystkie oczy w kabinie zwróciły się w ich stronę. Czuł na sobie spojrzenia pełne irytacji i potępienia. Jego forteca kontroli zaczęła pękać. Cicho, Leną, syknął, bardziej z zakłopotania niż troski. To tylko samolot. Zachowuj się. Ale jego słowa, ostre i zimne jak lód, tylko pogorszyły sprawę. Płacz Leni stał się jeszcze głośniejszy, histeryczny. Sięgnął po swoją zwykłą broń, pieniądze i technologię. Wyjął tablet. Chcesz zagrać w grę? Zobacz, nowa. Lena odepchnęła go z siłą, której by się po niej nie spodziewał. Chcesz cukierka? Kupię ci całą fabrykę cukierków, jak tylko wylądujemy. Jego obietnice odbijały się od jej smutku jak groch od ściany. Próbował ją przytulić, ale jego dotyk był sztywny. Nie umiał tego robić. Nie pamiętał, kiedy ostatni raz trzymał ją w ramionach z prawdziwą czułością. Był bezradny, a to uczucie było dla niego gorsze niż utrata milionów na giełdzie. Po raz pierwszy w życiu napotkał problem, którego nie mógł rozwiązać, zdominować ani kupić. Wtedy nieśmiała kobieta obok niego odłożyła książkę. Wiktor przygotował się na falę dobrych rad lub zirytowaną skargę. Zamiast tego odwróciła się lekko, nie w stronę Wiktora, ale w stronę Leni. Jej głos był cichy, miękki jak kaszmir. Ten miś wygląda na bardzo kochanego, powiedziała, a w jej oczach nie było cienia osądu, tylko łagodne zainteresowanie. Musi być wspaniałym przyjacielem. Lena na chwilę przestała płakać, zaskoczona. Spojrzała na kobietę przez załzawione oczy, wciąż tuląc do siebie zabawkę. Mój miś też był bardzo odważny, kontynuowała kobieta. Jej głos był kojącą melodią w kakofonii silników i płaczu. Ale czasem, kiedy było mu bardzo smutno, lubił, gdy śpiewałam mu piosenkę. Czy twój miś też lubi piosenki? Wiktor patrzył, zafascynowany i lekko urażony tą ingerencją.
Kim była ta kobieta, żeby wtrącać się w jego sprawy? Ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, stało się coś niewy. Lena, która od tygodni ledwo się do niego odzywała, skinęła nieznacznie głową. Kobieta uśmiechnęła się delikatnie. I wtedy zaczęła nucić. To nie była żadna znana kołysanka z radia czy telewizji. To była prosta, cicha melodia, niemal szeptana. Kilka powtarzających się nut, które tworzyły krąg ciepła i spokoju. Nuciła, patrząc na Lenę z niezmąconą cierpliwością, jakby na pokładzie nie było nikogo innego. A płacz Leni zaczął cichnąć. Jej histeryczne łkanie przeszło w drżący szloch, a potem w ciche pociąganie nosem. Oparła głowę o fotel, jej oczy wciąż utkwione były w nieznajomej. Melodia otulała ją jak niewidzialny koc, dając jej coś, czego ojciec ze wszystkimi swoimi bogactwami nie potrafił jej zapewnić – poczucie bezpieczeństwa. Dla Wiktora ta chwila była jak uderzenie pioruna. Ta melodia. Znał ją. To była piosenka, którą nuciła jego żona, Marta. Prosta, bezsensowna pioseneczka, którą wymyśliła, gdy Lena była niemowlęciem. Nuciła ją, kołysząc ją do snu, pocieszając po upadku, uspokajając w nocy. Po śmierci Marty Wiktor wymazał z pamięci wszystko, co bolało. Muzyka, zapachy, piosenki, wszystko, co przypominało mu o niej, zostało zamknięte w pancernej skrzyni w jego sercu. A teraz ta obca kobieta, siedząca obok niego w samolocie, otworzyła tę skrzynię kluczem prostej melodii. Poczuł, jak coś w nim pęka. Mur, który budował przez ostatnie 2 lata, zaczął się kruszyć. Patrzył na swoją córkę, która powoli uspokajała się pod wpływem tej samej piosenki, której on tak panicznie unikał. Zrozumiał. Lena nie płakała z powodu hałasu silników czy strachu przed lataniem. Płakała z tęsknoty. Tęsknoty za matką, za ciepłem, za pocieszeniem, którego on, jej ojciec, nie potrafił jej dać, bo sam uciekał przed własnym bólem. Kobieta przestała nucić, gdy Lena zamknęła oczy, a jej oddech stał się miarowy. Na pokładzie znów zapanowała względna cisza, przerywana jedynie szumem samolotu. Wiktor odwrócił głowę w stronę okna, udając, że ogląda chmury, ale w rzeczywistości ukrywał łzy, które po raz pierwszy od pogrzebu Marty napłynęły mu do oczu. Czuł się upokorzony i wdzięczny jednocześnie. Ta cicha, niepozorna kobieta w ciągu 5 minut osiągnęła więcej niż on przez 2 lata. Nie użyła logiki, pieniędzy ani władzy. Użyła empatii. Przez resztę lotu panowała cisza. Lena spała, opierając swoją małą główkę nie o ramię ojca, ale o fotel, lekko przechylona w stronę nieznajomej, jakby podświadomie szukała jej bliskości. Wiktor nie wrócił do swojego laptopa. Raporty i analizy wydawały mu się teraz absurdalnie błahe. Zamiast tego obserwował śpiącą twarz swojej córki, dostrzegając w niej rysy Marty.
Myślał o wszystkich momentach, które przegapił, o wszystkich łzach, które zignorował, o ciszy, którą wypełniał pracą, by nie słyszeć echa własnej straty. Kobieta również milczała, czytając swoją książkę, jakby nic wielkiego się nie wydarzyło. Ale Wiktor wiedział, że to, co zrobiła, było czymś monumentalnym. Zburzyła jego światopogląd. Gdy samolot zaczął podchodzić do lądowania, a stewardessa ogłosiła, by zapiąć pasy, Lena poruszyła się i otworzyła oczy. Była spokojna. Spojrzała na ojca, potem na kobietę obok. Wiktor zebrał się na odwagę. Dziękuję, powiedział cicho, a to słowo, tak rzadko przez niego używane bezinteresownie, smakowało dziwnie w jego ustach. Nazywam się Wiktor. Kobieta zamknęła książkę i spojrzała na niego. Jej oczy za okularami były ciepłe i inteligentne. Ania, odpowiedziała. Cieszę się, że mogłam pomóc. Ma pan śliczną córkę. Ona bardzo tęskni za matką, wyrzucił z siebie Wiktor, czując potrzebę wytłumaczenia się, usprawiedliwienia swojej porażki. Ta piosenka, moja żona ją śpiewała. Ania uśmiechnęła się ze zrozumieniem, ale i z nutą smutku. To nie była konkretna piosenka. Po prostu nuciłam. Czasem dzieci nie potrzebują słów, tylko obecności. Poczucia, że ktoś rozumie ich smutek, a nie próbuje go na siłę uciszyć. Jej słowa były proste, ale dla Wiktora miały wagę objawienia. On zawsze próbował uciszyć, naprawić, zastąpić. Nigdy nie próbował po prostu być. Być obok, w ciszy, we wspólnym smutku. Po wylądowaniu, gdy wszyscy wstawali, by wyciągnąć swoje bagaże, Wiktor poczuł impuls, którego nie potrafił zignorować. To była decyzja biznesowa, ale dotycząca najważniejszej inwestycji w jego życiu. Aniu, zaczął, a jego głos był bardziej stanowczy, ale wciąż pełen nowo odkrytej pokory. Proszę mi wybaczyć bezpośredniość, ale muszę zapytać. Czym się pani zajmuje? Zaskoczył ją. Jestem terapeutką dziecięcą, odpowiedziała. Specjalizuję się w pracy z dziećmi po traumach. Wiktor poczuł, jak los zadrwił sobie z niego w najbardziej niesamowity sposób. Oczywiście. W całym samolocie pełnym ludzi usiadł obok jedynej osoby, która profesjonalnie rozumiała to, z czym on sam sobie kompletnie nie radził. Chciałbym panią zatrudnić, powiedział bez ogródek. Nie, to nie tak. Chciałbym poprosić panią o pomoc. Dla Leni. I dla mnie. Zapłacę każdą cenę. Ania patrzyła na niego przez chwilę, jej spojrzenie było przenikliwe, jakby oceniała nie tylko jego ofertę, ale i jego duszę. Widziała w jego oczach nie arogancję milionera, ale desperację ojca, który w końcu zrozumiał, że tonie. Pieniądze nie mają tu znaczenia, panie Wiktorze, odparła cicho. Ale jeśli naprawdę chce pan pomóc swojej córce, to możemy o tym porozmawiać. Proszę, oto mój numer. Podała mu prostą wizytówkę.
Gdy wysiadali z samolotu, Wiktor po raz pierwszy od dawna wziął Lenę za rękę, a jego uścisk był pewny i ciepły. Lena nie cofnęła dłoni. W terminalu, zamiast pędzić do czekającej limuzyny, zatrzymał się. Kucnął przed córką, tak że ich oczy znalazły się na tym samym poziomie. Przepraszam, kochanie, powiedział, a jego głos się łamał. Tatuś przeprasza, że tak długo był zajęty. Obiecuję, że to się zmieni. Lena nic nie odpowiedziała, ale zrobiła coś, co wstrząsnęło jego światem bardziej niż jakikolwiek krach na giełdzie. Objęła go rączkami za szyję i mocno przytuliła. Wiktor zamknął oczy, wdychając zapach jej włosów, i objął ją, tym razem nie niezręcznie, ale z całą siłą swojej nowo odnalezionej miłości. Stał tak na środku lotniska potężny prezes zarządu, obejmując swoje dziecko, a łzy płynęły mu po policzkach. I po raz pierwszy od lat nie czuł się słaby. Czuł się człowiekiem. 6 miesięcy później scena wyglądała zupełnie inaczej. Nie było już sterylnych wnętrz odrzutowców ani szklanych biurowców. Był za to ogród za domem, w którym Wiktor teraz spędzał większość czasu. Słońce przeświecało przez liście starych jabłoni, rzucając na trawę tańczące plamy światła. Wiktor, ubrany w zwykły t-shirt i dżinsy, leżał na kocu, a Lena, śmiejąc się głośno, próbowała zbudować mu na głowie wieżę z klocków. Niedaleko, na ławce pod drzewem, siedziała Ania. Nie była już tylko terapeutką. Stała się przyjaciółką, powierniczką, cichą przewodniczką w ich podróży ku uzdrowieniu. Przychodziła 3 razy w tygodniu, ale jej obecność była odczuwalna każdego dnia. To ona nauczyła Wiktora, jak słuchać ciszy Leni, jak bawić się bez celu, jak po prostu być. Nauczyła go, że wspomnienia o Marcji nie są raną, którą trzeba ukrywać, ale skarbem, którym można się dzielić. Teraz często rozmawiali o Marcji. Wiktor opowiadał Lenie historię o tym, jak mama kochała piec szarlotkę, jak śmiesznie marszczyła nos, gdy się złościła i jak pięknie śpiewała tę ich małą, sekretną piosenkę. Ból straty wciąż tam był, ale nie był już potworem czającym się w ciemności. Stał się częścią ich miłości, fundamentem, na którym budowali nową, mniejszą, ale silniejszą rodzinę. Wieża gotowa, zawołała Lena, kładąc ostatni klocek na czubku jego głowy. Wiktor zaśmiał się, a dźwięk ten, swobodny i prawdziwy, wciąż go zadziwiał. Spojrzał na Anię, a w jego oczach malowała się wdzięczność tak głęboka, że nie potrzebowała słów. Uratowała ich. Ta nieśmiała kobieta w samolocie, która zrobiła coś tak prostego i jednocześnie tak niewyobrażalnie potężnego, zauważyła ból dziecka i odpowiedziała na niego czystą, bezinteresowną empatią. Zrozumiał wtedy, że jego życie przed tym lotem było iluzją bogactwa. Prawdziwy majątek nie znajdował się na jego kontach bankowych ani w portfelu akcji.
Był tutaj, na tym kocu, w śmiechu jego córki i w spokojnym uśmiechu kobiety, która nauczyła go, jak na nowo kochać. Czas wciąż był najcenniejszą walutą, ale Wiktor nauczył się go w końcu właściwie inwestować nie w zyski, ale w chwile. Takie jak ta.